To chyba już. To już? Chyba tak. To chyba już. Pokaż. Zdjęcie, ja chcę widzieć. Ej! My też chodźmy. Czekaj, tato. Ej, na mamę nie zaczekacie. Mamusiu, czy na mojej takich było też tak dużo? Tak się działo? Tak, kochane. U ciebie też tak było. Już? Nic ci nie jest? <laughs> Nie. Ale jest nasza piękna. Jakim nazwiemy? W sumie to klacz, więc może Tasiemka. Piękne imię, piękne, tak jak ty. <laughs> I już od razu je. Tatusiu. To też tak mamie mówiłeś, że to jak mama wymyśliła, jak mnie nazwie? Nie, to ja wymyśliłam twoje imię. No właśnie. Czekajcie chwilkę. I tutaj.
Gratuluję. Rita, piękny, piękny źrebak. Koro, piękny. Ła! Dziękuję, Kari. <laughs> Zobacz, zobacz, ten źrebak to prawie tak jak ty, ty też od razu latałeś wszędzie. Ja? Ja na pewno nie. Chodź, Tasiemko, tam nie można dalej iść. Wow, ale źrebak. No właśnie. Chyba nasza mała poszła spać. No właśnie. To ja chyba też już pójdę. To ja pójdę obok was. Stado, do spania. O, dobra. Chodź, kochanie. Mamo. <laughs> No już idę, już idę. Teraz nikogo nie ma na wartach, więc teraz możemy ich zaatakować. Tak? A kogo bierzemy? Co? Kogo bierzemy? A kogo bierzemy? Nie wiem. Kogokolwiek. Najlepiej źrebaka tego.
Chodź, Leś. Dobra, dobra, już idę. Wstawać! Dobra, idźcie mi stąd. Ła, uciekamy. Ła! Nic mu nie jest. Dobra, nadal śpi. To chyba ktoś musi dać na wartę. Dobra, ja będę pilnować. No dobra, też popilnuję. No i teraz nie możemy przez ciebie, że wlazłeś na nią. Chodź już, bo z tobą trzeba wymyślić plan godzinę przed, żebyś pamiętał. Okej, pobudka. Wstajemy. Czemu? Tak wcześnie. Jest 6 rano. Nie gadajcie, tylko wstawajcie. Nie. Dobra, ja też wstaję. Ojej, kamień na środku. Za mną, ruszamy.